Siema, siema, jeżeli chcecie wygrać Nawaję Warstwerzy, która właśnie pojawia wam się na ekranie, musicie spełniać następujące wymagania. Musicie użyć kodu na G cztery Skins, y, reflink znajduje się w pierwszej linijce opisu. Musicie skomentować dwadzieścia pięć filmów, które pojawią się w maju na moim kanale, a dokładnie od pierwszego maja do trzydziestego pierwszego maja oraz musicie publicznie zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. Powodzenia! A właśnie, jeszcze bym zapomniał. Dodam tylko, że losowanie odbędzie się trzydziestego pierwszego maja o godzinie osiemnastej zero zero. Na moim kanale będzie livestream, na którym wyłonimy zwycięzcę. A teraz zapraszam was do oglądania filmu. A więc siemano, witam was po tej wstawce już. E, tak jak widzicie po miniaturce, otworzymy sobie dzisiaj skrzynię bonusową platynową. Spróbujemy sobie coś z niej zrobić, a jeżeli poleci nam na przykład taki Golden Coil za pięćdziesiąt osiem złotych, to mam siedemset dwadzieścia złotych przygotowane, ale się nam kałaszek za sto trzydzieści złotych. E, więc sobie na razie potwieramy skrzyneczki za sto trzydzieści złotych. Wydaje mi się, że pięć razy A W P to może być coś, bo jestem w totalnym szoku, widzowie, ale ostatnio na streamie poleciała mi ta A W P Lightning Strike. Więc no to totalnie się zdziwiłem, że takie coś w ogóle może polecieć. E, dobra, otworzymy sobie w sumie jeszcze raz, no ale taka A W P Lightning Strike na zero przecinek jeden procent tysiąc trzysta złotych. E, wtedy chyba na streamie było trzydzieści parę osób, więc kto był, ten widział. E, Shota niestety nie mogę wstawić tutaj, bo była muzyka, chyba że bez muzyki wam kiedyś pokażę na kolejnym streamie. Ale dobra, otworzyłem sobie teraz pięć kałaszków. E, zobaczymy sobie, może coś z kałaszka wyleci. Frontside Misty, bo z A W P nie chciało po prostu polecieć. Dobra, pójdziemy sobie najpierw może na upgradera, poulepszamy sobie po dwa skinki. Dobra, najpierw po trzy te tanie. Damy sobie w sumie na pięć procent. Może któryś siądzie, chociaż nie sądzę. Na razie trzeba się tych, e, tak jakby śmieci pozbyć. Okej, tego nie potrzebuję. E, trzy skiny można, dobra, to już to sobie tak zostawimy. Czemu nie mogę? E, a, problem techniczny jakiś, może teraz? Co jest nie tak? Dziwne, że jak przesunąłem, to, to zostało, no ale dobra. Lecimy sobie dalej. Trzy skinki, może któreś siądzie w tych pięciu procentach? Yy, nie wiem, baguje się coś. O, dobra, już leci kółko. Nie wiem, czy to... Nie, dobra, było trochę wyżej. Chciałem powiedzieć, że nie wiem, czy jakbym nie zostawił, to by zostało. Yy, znaczy by weszło. O, i teraz bez błędu, ale niestety znowu nie siada, więc lecimy sobie dalej. Mm, dobra, sobie z tym pójdziemy sobie już na kontrakt. E, akurat mamy dziesięć skinów, więc sobie zostawimy to zaraz. I mamy trzysta siedemnaście złotych w kontrakcie na Nawaję. I to jest Nawaja Boreal Forest za dwieście sześćdziesiąt cztery złote w Star Traku, więc ją sobie selniemy.
Mamy sześćset osiemdziesiąt pięć złotych, więc ja bym otworzył skrzyneczki premium. Ja w sumie najpierw jedną skrzyneczkę premium, bo z tej pla-, za to, co dropnąłem z tej skrzyneczki platynowej, otworzyłbym sobie jedną taką skrzynkę, e, i byłbym na minus chyba. Chyba tak, chyba na pewno. siedemdziesiąt pięć złotych. Dobra, to otworzymy, zrobimy sobie symulację, jakbym otworzył dwie skrzynki platynowe. Co by mi wyleciało? Okej, Dead by Kitty to jest za sto sześćdziesiąt jeden złotych, więc to już by był plus. Bo sto trzydzieści trzy kosztował ten kałach Frontside Misty, a to jest za sto sześćdziesiąt jeden, więc bardzo fajnie. Kurde, już myślałem, że Masterpiece, a tu see ya later. Dobra, otworzymy sobie na trzy mnie nie stać, ale dwie jeszcze sobie mogę otworzyć. osiemdziesiąt pięć złotych nam na koncie zostanie. Zobaczymy sobie. Okej, A W P Hyper Beast i kałach Pustynny Buntownik. dwanaście złotych straty, co prawda, ale fajnie poleciało. Dobra, oczywiście kontrakcik. Skeleton Knife za ile? Za trzysta sześćdziesiąt dwa. Te kontrakty w ogóle nie oddawają ostatnio. Kurde, dobra, zaryzykuję sobie pięć razy A W P Asimov. Może jedna poleci chociażby. Może dzisiaj. No nie pamiętam, czy w sumie z tą skrzynią z A W P poleciała i leci. I to jest plusik. Ile? sto dziewięć złotych. Dobra, więc zaryzykujemy sobie jeszcze raz. Może jeszcze raz na dziesięciu procentach poleci. Czy nie? Jest jeszcze raz, okej. Fajnie. Więc dobra, spróbujemy sobie jeszcze raz. sto dziewięć oczywiście znowu profitu. Cyk, sto pięćdziesiąt, yy, nie wiem ile teraz, bo się pogubiłem, ale mamy trzeci raz A W P. Yy, i z dwieście pięćdziesiąt złotych zysku. Dobra, skoro otwieraliśmy sobie premiumy, to może teraz sobie pootwieramy trochę ekskluzywów, a zaryzykuję sobie pięć naraz, pięćset sześćdziesiąt złotych, czemu by nie? I zobaczymy sobie emeczka Hot Rod. Okej, po ile to jest? O kurde, czterysta złotych na plus. Dobra, otworzymy sobie jeszcze raz w sumie. tysiąc dwieście złotych mamy. No, takiego profitu to się nie spodziewałem. E, no ciut gorzej, zdecydowanie gorzej teraz, więc to trzeba iść na kontrakt z tym i spróbować sobie na sześćset złotych ulepszyć. Ile będzie? dwieście czterdzieści, jakiś mak, co to będzie za mak? trzysta złotych, okej, na sześćset to nie będzie ciężko raczej, ale znając moje szczęście, to przepali sobie, patrzcie. Wiedziałem, że przepali, to było za obvious niestety. Ale dobra, otworzę sobie jeszcze raz sześć ty-, pięć tych ekskluzywów. Oczywiście event świąteczny już zniknął, ten wielkanocny, więc kto sobie pograł, ten sobie pograł. Emeczka Hellfire, ojejku, ale słabo, trzysta pięćdziesiąt osiem złotych straty. Dobra, otworzyłem sobie jeszcze coś za sześćdziesiąt złotych. E, to będą trzy A W P-ki, może A W P-ka jeszcze nam odda dzisiaj. Trzy A W P-ki, proszę bardzo. I co nam tu leci? No stój, już myślałem, że Lightning Strike, dobra.
Idziemy sobie na kontrakt i skończymy upgrade'em na pięć procent, żeby chociaż trochę może się odkuć, jakby siadło. Bo no niestety jest y, duża strata w dzisiejszym odcinku. Tak ładnie leciało i tak słabo się skończyło. Oczywiście dajmy na pięć procent, no jakby to siadło, to to był szok. Damy sobie tu i zobaczymy sobie, oczywiście, że nie siada, więc y, ja wam widzowie dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siemano!